Witam Was, nazywam się Maja Meller i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam najnowszej generacji zabieg laminacji włosów. Oto tutaj mamy taką naszą piękną modelkę z matowymi włosami, tak jak widzicie, są pozbawione połysku, nadamy im piękny, błyszczący, diamentowy połysk. Laminację włosów przeprowadzimy właśnie produktami, tak jak już wcześniej wspomniałam, jest to trzystopniowy zabieg, czyli mamy tylko trzy produkty. Później są jeszcze produkty do pielęgnacji domowej, ale to wszystko po kolei. Pierwszym produktem, który zastosujemy, jest to szampon. Szampon o naturalnym pH, czyli nie rozchyla nam łuski włosowej, ale idealnie oczyści nam włosy. Następnym produktem jest fluid do laminacji włosów. Zawiera hydrolizowaną keratynę i roślinne oleje bogate w antyoksydanty oraz zbawienną na włosy witaminę E. I ostatni produkt, spray, który stosujemy właśnie na sam koniec zabiegu. Najlepszy produkt firmy Belleco, Bellamix do laminacji włosów. I zaczynamy zabieg od dwukrotnego umycia głowy szamponem o neutralnym pH, czyli nie otwieramy łuski włosowej, tylko pracujemy po prostu na domkniętej łusce, ale idealnie nam oczyści ten włos. I teraz, jak mamy porządnie umytą głowę, to zostawiamy sobie tą pianę na pięć minutek na całe włosy. Teraz odsączamy, porządnie wypłukaliśmy szampon, odsączamy nadmiar wody, najlepiej papierowym ręcznikiem. Co jest bardzo ważne, nie wykręcamy, tylko odsączamy. Teraz po umyciu rozczesujemy włosy. Tak jak widzimy, te włosy tak naprawdę po szamponie nie są jakoś mocno zmierzwione, bardzo suche, są bardzo fajnie do rozczesania. I rozczesujemy szerokim grzebieniem. Idealnie, tak jak mówiłam, się nam rozczesują te włosy. Co jest ważne, jak rozczesujemy włosy, to rozczesujemy te włosy warstwowo. Nigdy nie rozczesujemy w całości, tylko dzielimy sobie je na separację i dopiero rozczesujemy. Przy rozczesywaniu pamiętajmy, że włosy są bardzo mocno uwrażliwione i nigdy nie rozczesujemy włosów od nasady po końce, tylko jak zaczynamy, to zawsze od końcówek po samą górę. Po dokładnym rozczesaniu włosów, odsączeniu jeszcze dokładnie, delikatnie podsuszamy, ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy włosy tak mocno nieuwrażliwione. Czyli tutaj tak naprawdę u naszej modelki takie trzydzieści centymetrów mamy uwrażliwionych włosów, bo tak w sumie dwa lata temu były mega platynowe włosy. Więc tutaj mamy tą część bardziej uwrażliwioną, więc tej dolnej części nie suszymy, Ale górną możemy delikatnie przesuszyć, żeby po prostu ten produkt głębiej mógł wejść we włosy. Bo w zdrowe włosy niestety ten produkt po prostu mniej wchodzi. Teraz robimy sobie podział włosów, takie separacje nie grubsze niż powiedzmy dwa centymetry i będziemy nakładać właśnie ten fluid. Fluid laminujący jest bardzo gęsty, więc nie trzeba go dać dużo. Zabezpieczamy dłonie, czyli ten zabieg wykonujemy zawsze z rękawiczkami. I to, co właśnie jest istotne, proszę główkę troszkę na dół, nie nakładamy od nasady. Co najmniej musimy z dwa do trzy centymetry od nasady, bo te włosy najbardziej nas interesują. Jak nakładamy produkt, to nakładamy go z łuską włosa. Rozprowadzamy go dokładnie po całej długości włosów. I nakładamy sobie jeszcze jedną pelerynkę, którą później cały właśnie nasz zabieg przykryjemy, żeby była e, temperatura odpowiednia na włosy. I tak jak widzimy, separacja taka jest dwucentymetrowa. Ja nie dzielę głowy na cztery, wystarcza mi właśnie podział na sekcję dwie i później po prostu dookoła głowy sobie dzielę separację. Jest to szybsza metoda niż na cztery. I jak mam całą połowę głowy, to po prostu sobie biorę to dzielę na dwie separacje, rozprowadzam dodatkowo grzebieniem, nie ściągając produktu.
I jak mamy już nałożony produkt, separacja po separacji, to teraz właśnie grzebieniem szerokim, ja mam taką specjalną rolką ten grzebień i rozczesujemy sobie jeszcze raz, żeby równomiernie wszędzie ten produkt doszedł. I teraz sobie bierzemy pelerynkę, tą, którą zostawiliśmy do zabezpieczenia i zakładamy jak czepek. I jak mamy tak włoski zabezpieczone pod temperaturą, która sama się wytwarza, raczej ich nie zginamy, nie plątamy, tylko zostawiamy sobie tak właśnie luzem. Końcówkę możemy sobie spiąć, ale już bez włosów. Zostawiamy tak naszą modelkę na dwadzieścia minut. Po upływie odpowiedniego czasu, czyli tak jak tutaj dostosowaliśmy dwadzieścia minut pod, e, temperaturą, idziemy teraz dokładnie spłukać produkt, następnie umyć raz dokładnie tym samym szamponem, którym myliśmy przed zabiegiem. Dostosowujemy odpowiednią temperaturę, żeby nie była za ciepła woda, ale też nie za chłodna. I spłukujemy dokładnie i obficie. Szampon rozprowadzamy na dłonie. Tu się skupiamy bardziej na włosach od nasady niż na samych końcach. Na końcach staramy się, żeby ten produkt też troszkę został, czyli tylko nakładamy ten szampon delikatnymi ruchami, nie pierzemy tych włosów. I teraz przed zastosowaniem kolejnego produktu najpierw musimy delikatnie podsuszyć te włosy, powiedzmy w pięćdziesięciu procentach. Zabieg laminacji bardzo fajnie przyspiesza suszenie włosów, czyli jak nam zajmowało suszenie włosów trzydzieści minut, to spokojnie o połowę będziemy mogli czasu skrócić. I ostatnią naszą czynnością po przesuszeniu włosów używamy spray. Psikamy po włosach, robiąc sobie separację, separacje takie pięciocentymetrowe i po całej długości. Nie oszczędzamy tego produktu, zwłaszcza na te końce, gdzie są bardziej uwrażliwione. Przeczesujemy sobie szerokim grzebieniem, żeby ten produkt dokładnie nam się rozprowadził po całej długości włosów. I zostawiamy sobie ten produkt na dziesięć minut. Następnie przystępujemy do suszenia. Po upływie dziesięciu minut suszymy włosy, później na płaskiej szczotce będziemy modelować.
I teraz na płaskiej szczotce suszymy, modelujemy sobie, naciągamy te włosy. To jest bardzo ważne, żeby właśnie nie tylko wysuszyć, tylko też naciągnąć te włosy i równomiernie rozprowadzić ten produkt. I teraz po wyciągnięciu włosów na szczotce używamy prostownicy. Rekomendowana prostownica jest tytanowa i ją polecam do tego zabiegu, jak i również do każdego innego botoksu, protein. Do prostowania włosów bardzo fajnie właśnie jest taka szczotka, e, która fajnie nam umożliwia prostowanie włosów. Nie grzebień, a szczotka. E, przeciągnięć jest od dwóch do trzech, aż się pojawi nam ten właśnie efekt lustra. Przy tej szczotce trzeba pamiętać, że nie możemy takiego mieć pełnego nacisku na te włosy, tylko właśnie taki delikatniejszy, żeby fajnie nam te włosy przechodziły. I jeszcze nie wspomniałam o temperaturze. Temperatura dwieście do dwieście dziesięć stopni. E, owszem, jest to wysoka temperatura, ale ten spray fix, e, właśnie nam bierze i te włosy chroni przed tą wysoką temperaturą, więc naprawdę nie boimy się tej temperatury. Separacja jest taka centymetrowa, czyli najmniejsza z tych wszystkich, które wcześniej były. I teraz mamy już wyprostowane włosy. Wiadomo, nie jest to zabieg prostujący, no ale jeżeli przeprostowaliśmy te włosy po trzy razy, to wiadomo, że on musi być, e, prosty. Po umyciu one będą sobie zachowywać się tak, jak zachowywały się wcześniej, czyli będą miały swoją strukturę włosa. No i taki mamy właśnie efekt, e, lustra pięknego. E, pamiętajmy, teraz są tak naprawdę wyprostowane te włosy. E, później, tak jak mówiłam, one wrócą do naturalnej struktury. Ten zabieg utrzymuje się średnio gdzieś do czterech tygodni. Wiadomo, że są ważne też, e, pielęgnacja domowa później. Mm, I co jeszcze można powiedzieć o tym zabiegu, to to, e, że to nie jest zabieg regeneracyjny. On okleja nam łuskę włosa, on ją wygładza, ale nie prostuje.
Wszystkie produkty, które były użyte w filmie, jak najbardziej można kupić u nas w Sukcesie Piękna, w sklepie stacjonarnym albo w sklepie online.